W imieniu Środowiskowego Domu Samopomocy Gminy Miejskiej Starogard Gdański oraz Ośrodka Sportu i Rekreacji w Starogardzie Gdańskim mamy przyjemność przywitać Państwa na drugich, zawod- na drugich zawodach sportowo-rekreacyjnych wózkowo-sportowo w Starogardzie Gdańskim.
Naszej Kociewia stolicy, gdzie życzliwość czuje szalonicy. Uśmiechniętą dziecko szewca uczą od małego dziecka, trzeba się wchodzi przez Kociewkę i
Wózkowo-sportowo to adoptowane wydarzenie sportowe przeznaczone dla osób poruszających się na wózku z ograniczeniami w lokomocji.
Halo, słyszy mnie pan?
Inicjatywa Wózkowo-Sportowo narodziła się w Środowiskowym Domem Samopo- w Środowiskowym Domu Samopomocy w Starogardzie Gdańskim, ponieważ mieliśmy taki niedosyt. Mieliśmy takie odczucie, że osoby na wózku są pomijane, nie ma dla nich czasu, dlatego ta inicjatywa ma to zmienić. Chcemy udowodnić, że nasze miasto jest przestrzenią wspólną dla wszystkich, również dla osób z niepełnosprawnościami i udowodnić, że można, że można przełamywać wszelkie ograniczenia, które na ogół są w naszej głowie i być aktywnym.
Ja może dopowiem jedną ważną rzecz dla zawodników startujących w kategorii sport
O to właśnie chodzi, przełamywać ograniczenia i bariery.
i wielki finał.
Zapraszamy osoby poruszające się na wózku z całego powiatu, a nawet z powiatów sąsiadujących.
Wszystkich zawodników w kategorii sport na wyścig na sześćdziesiąt metrów zapraszamy, myślę, na godzinę jedenastą piętnaście.
Naszym pomysłem, naszym pomysłem, oczekiwaniem i zamiarem jest to, żeby impreza się rozrastała i miała coraz większy zasięg wojewódzki, a może nawet ogólnopolski.
Dobrze? Okej.
Lubimy wyzwania.
Dobrze, a teraz kłaniamy się nisko, witamy się dotykając brodą klatki piersiowej. Ciągle maszerujemy.
Środowiskowy Dom Samopomocy jest jednostką bardzo otwartą, która uwielbia współpracę, uwielbia nowe wyzwania, uwielbia aktywności, dlatego podejmujemy różne nowe inicjatywy.
Brawo! Krzysiu, szybciej ode mnie! Proszę to zmiana lidera, jedziemy, Krzysiu, nie dawaj się!
Właśnie obecnie jesteśmy w trakcie realizowania projektu partnerskiego ze Stowarzyszeniem Rekord, które nazywa się Kociewskie Rozmaitości.
Brawo, świetnie. Tak może chwilę, ja spiszę numery.
I tam w ramach tego projektu realizujemy warsztaty dziennikarskie, panie redaktorze, wokalne, teatralne, kulinarne.
Wykorzystując jakby naszą tradycję regionalną, motyw kociewski, jest to osadzone, osadzone w naszych realiach, w naszej społeczności lokalnej, żeby tożsamość i przynależność do tej naszej małej ojczyzny w naszych uczestnikach, osobach z niepełnosprawnościami ugruntować.
Podwyższanie poprzeczki, a wiadomo, że u nas to zawsze poprzeczkę trzeba podnosić. I na tym nie spoczniemy. Kogo jeszcze tutaj mamy? Witamy też pana.
Baby, break my heart, give me all you got. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. Is it love or lust? I can't get enough. Don't ask why, why, why. Don't be shy, shy, shy. La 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 da da da.
Brawo! Brawo! No jesteś cudny!
Pan artysta zawsze wie, gdzie się znaleźć w odpowiednim miejscu, żeby złapać.
Bruno, widziałem twój wyczyn, można to powiedzieć, że to jest wyczyn. Wygrałeś konkurencję na wózku, to jest duży dystans. Mam wrażenie, że sport jest ci bliski.
Tak.
Dlaczego?
Bo bardzo lubię.
A też trenujesz, bo miałem wrażenie, że świetnie ci poszło. Trenujesz jakąś dyscyplinę?
Tak, koszykówkę i piłkę nożną.
Dwie dyscypliny, która jest, którą wolisz?
Obie.
A też świetnie sobie radziłeś na tym strzelaniu, widziałem, do bramki z kija od Unihokeja. Chyba lubisz strzelać bramki.
Tak.
A jaka ci najlepiej dyscyplina pasuje tutaj z tej imprezy?
Chy- chyba ten bieg na sześćdziesiąt metrów.
Miasto Starogard Gdański nie zapomina o osobach niepełnosprawnych. Są to także nasi mieszkańcy, o których, o których trzeba, trzeba wspierać.
Już pierwsze stanowiska są opanowane przez naszych uczestników.
Tego typu inicjatywy, które państwo, państwo dzisiaj widzą, jest to bardzo ważny element polityki miasta. Przy panu prezydencie jest także Rada do Spraw Osób Niepełnosprawnych, która się zajmuje wszystkimi sprawami tych osób.
Bardzo chętnie będzie pozował do zdjęć, tym bardziej z takimi zawodnikami.